Witajcie kochani, z tej strony Tamara Gonzalez Perea, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj film o tym, z czym spotykam się na co dzień, czyli z nieakceptowaniem swojego ciała. Chciałabym Ci zadać takie pytanie, czy szanujesz swoje ciało? Czy kochasz swoje ciało? A jeżeli nie, to dlaczego tak trudno jest nam pokochać siebie? Chciałabym w tym filmie podzielić się z Tobą doświadczeniami na temat tego, jak zmienić obraz swojego ciała, jak zmienić to połączenie, które mamy i które powinniśmy mieć właśnie z własnym ciałem. Ono zawsze powinno być dobre, pozytywne, bo ciało to jest coś wspaniałego. Zapraszam Cię do obejrzenia dzisiejszego vloga i mam nadzieję, że znajdziesz w nim rzeczy, które pomogą Ci być szczęśliwszą, pewniejszą siebie osobą. Co to właściwie znaczy pokochać siebie? Wszyscy znamy to wyrażenie, krzyczy ono do nas z okładek artykułów, z okładek portali różnego typu. Pokochać siebie tak naprawdę, czyli co? Pokochać siebie to znaczy żyć w pełnej akceptacji tego, kim jesteś i jak wyglądasz. Ciało nie jest jakimś osobnym bytem, które po prostu przypadkiem przypadło tobie, tylko jest czymś, co jest nierozerwalnie związane z tobą. Z tym, kim jesteś, jaka jesteś, jak wyglądasz. Już wielokrotnie w moich nagraniach mówiłam Ci o tym, że ciało jest ekranem dla Twojego ducha. Jeżeli czujesz się niespokojny, niespokojna, jeżeli jest Ci źle, to ciało będzie manifestować to w każdy możliwy sposób, aż w końcu zobaczysz to, co chce Ci pokazać. Wcale nie będzie rzadkością, jeżeli na myśl o spotkaniu z kimś, kogo wcale nie chcesz oglądać i z kim nie chcesz rozmawiać, będzie bolał Cię brzuch. Zdarza się, że jeżeli ktoś nie chce bardzo czegoś robić, a na przykład wykorzystuje do pracy prawą rękę, to bywa, że na przykład skręci nadgarstek. Ciało jest ekranem tego, co mamy w środku i bardzo ważne jest, żeby je akceptować. Musicie być wdzięczni za wasze ciało, za to, jakie jest, za to, że was nosi. Zobaczcie sobie na wszystkie osoby, które z jakichś względów, często zdrowotnych, często genetycznych, nie dostały w pakiecie zdrowego, szczęśliwego ciała. A potem zobaczcie, jak bardzo te osoby często pokazują nam, jak niewiele potrzeba do szczęścia, jak bardzo szanują to, co mają. Warto się od nich uczyć, dlatego że nasze ciało jest naszym darem. Powinniśmy je kochać. Okej, wiem, że żyjemy w epoce Instagrama, w epoce social mediów, w epoce Photoshopa, ale to wszystko wcale nie jest wytłumaczeniem dla tych wyśrubowanych standardów, które sami sobie narzucamy. Ważne, żeby zaakceptować swoje ciało, żeby się go nauczyć, żeby je zrozumieć. Jeżeli masz tendencję do tycia, albo jeżeli masz tendencję właśnie do niedowagi, to co twoje ciało chce ci powiedzieć? Co takiego sprawia, że albo nie pozwalasz siebie nakarmić, albo że karmisz siebie za bardzo.
Nagrałam już film o tym, czy jesteś emotional eater i jaka jest Twoja relacja z jedzeniem. Jeżeli masz problemy z wagą, z niedowagą, z jedzeniem właśnie, to zachęcam Cię gorąco, żeby do tego nagrania wrócić. Szacunek do własnego ciała to też unikanie toksycznych uzależnień, toksycznych substancji, wszystkiego, co ma destrukcyjny wpływ na Twoje ciało. Twoje ciało jest tylko jedno. No tak, wymieniamy podobno cały skład komórkowy naszego ciała co 7 lat, ale jednak dostajesz je jedno na całe życie i warto, żebyś o nie dbał, o nie dbała. To sprawi, że będziesz dużo lepiej zsynchronizowana ze sobą. Ciało jest doskonałym narzędziem, chociaż nie lubię tego słowa. Uważam je za narzędzie Boga, narzędzie wszechświata. Nieważne, w jaką religię wierzysz, czy nie wierzysz w nią wcale, ciało dostajemy w darze i warto, żeby z niego korzystać umiejętnie. Pozwoli Ci ono przenosić się we wspaniałe podróże. Pozwoli Ci ono przytulać i dotykać ludzi, których kochasz. Ciało pozwala Ci doświadczać w tym życiu poprzez wszystkie zmysły, które masz. I zastanów się, jak często dziękujesz swojemu ciału. Podziękowałaś swoim rękom, nogom, swojej skórze, swojemu sercu, swojemu żołądkowi za to, że są. Ja robię to codziennie. Jeżeli tylko mam okazję, to dziękuję swojemu ciału, swoim kolanom, swoim rękom, swoim nogom, swoim oczom za to, że patrzą. Pomyśl sobie, jak często narzekamy na nasze ciało, a jak rzadko jesteśmy mu wdzięczni, że jest. Odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, dlaczego tak trudno pokochać Ci swoje ciało i dlaczego tak trudno w ogóle Ci spojrzeć na swoje ciało w pozytywnym aspekcie. Pewnie gdybym zapytała Cię teraz, jakie elementy ciała w sobie lubisz, jakie części ciała w sobie lubisz, to byłoby Ci trudno na nie odpowiedzieć. Ale gdybym Cię zapytała, co chciałbyś, chciałabyś zmienić, albo co Ci się nie podoba, to pewnie przygotowałbyś mi lub przygotowała długą listę. Czasami bywa, że niekończącą się. Z czego to wynika? Jednym z kluczowych czynników jest niestety presja społeczeństwa. Ten instagramowy, magazynowy, wyidealizowany obraz kobiecego lub męskiego ciała. Tak naprawdę niewiele jest istot na świecie, które są w stanie tak wyśrubowanemu standardowi sprostać. A jeżeli już są, to często muszą się wspomagać różnymi innymi pomocami. Wiecie, o czym mówię. Ważne, żebyś zrozumiała, że te standardy absolutnie nie przystają do rzeczywistości. Że Ty nie musisz wyglądać jak modelka z wybiegu Victoria's Secret, która ma 1,85 m i waży 45 kg. Ważne, żebyś zrozumiał, zrozumiała, że Twoje ciało jest piękne takie, jakie jest. A jeżeli daje Ci sygnały o tym, że coś w nim się psuje, coś jest nie okej, to słuchaj swojego ciała. Zrozum, że nikt nie będzie szczęśliwszy, a na pewno Ty nie będziesz szczęśliwszy od wyglądania tak, jak ktoś gdzieś, jak jakaś gwiazda, jak jakiś celebryta, czy jak jakaś modelka właśnie. Ty będziesz szczęśliwszy, jeżeli zaakceptujesz to, kim jesteś i zobaczysz, co masz w sobie pięknego, co masz do dania. Kiedy rozmawiam z kobietami na temat tego właśnie, jakie są standardy we współczesnym świecie, jakie są standardy estetyczne, jaki jest kanon piękna, to wielokrotnie podkreślam, że pamiętajcie zawsze o tym, że kiedyś na okładkach magazynów były wyłącznie modelki.
Aktorki wcale nie miały rozmiaru zero. Były w różnych kształtach, wymiarach i rozmiarach. Ale od kiedy zmieniła się tendencja i na okładkach magazynów zaczęły się pojawiać aktorki właśnie, no to okazało się, że ta grupa właśnie tych, które wcześniej grały w filmach, zaczyna próbować sprostać standardom grupy, która wcześniej zajmowała się głównie prezentowaniem ubrań. No i stąd mamy ten paradoks. Ale jeżeli naprawdę zastanawiasz się, czy musisz sprostać tym standardom, to popatrz sobie na aktorki z hollywoodzkiej A-listy. Kiedy myślę o Meryl Streep, o Emmie Stone, o Oprahie Winfrey, o Ellen DeGeneres, o Cate Blanchett, to wszystko sprawia, że widzę kobiety w różnych kształtach i rozmiarach. Z pewnością wiecie, kim jest Jennifer Lawrence. No, to jest aktorka, która naprawdę zawojowała Hollywood w bardzo szybkim tempie. Ja ją zresztą uwielbiam. Jennifer Lawrence była uznawana swego czasu za, cytuję, zbyt grubą, żeby grać seksowną, ponętną kobietę. Wiele producentów i wielu reżyserów mówiło jej, że jeżeli chce dostać tę czy inną rolę, musi schudnąć. A co ona mówiła wtedy? I widzicie, gdzie teraz jest? Jest absolutnie jedną z najlepiej zarabiających aktorek, świetnie wygląda, do tego ma charakterek i ma pazurek i to wszystko sprawiło, że kochamy ją za to, jaka jest. Pamiętajcie o tym, kiedy będziecie sądzili, sądziły, że musicie się dopasować do jakichś standardów wyznaczonych przez zewnętrzne jednostki. Chrzanić to! Kolejną rzeczą, która utrudnia Ci naprawdę pokochanie siebie, jest to, że pewnie tworzysz granice między tym, co uważasz, że powinno być, a co naprawdę jest. Pozwól sobie pokochać swoje ciało, doceń to, jaka jesteś, jaki jesteś. Popatrz na swoje ręce, dłonie, nogi i dostrzeż to piękno, które widzą w nim wszyscy inni. Często jest tak, że jakaś część ciała wydaje nam się zupełnie nieszczególna. A inne osoby na nas patrzą i mówią: wow, ale ty masz piękne oczy, wow, ale ty masz włosy. To jest coś wspaniałego. Dla mnie na przykład jednym z takich niezwykłych doświadczeń było, kiedy jeszcze byłam bardzo młoda i miałam już pierwsze swoje relacje, pierwsze swoje miłości. Zawsze uważałam, że kolor moich oczu jest totalnie banalny, nudny i pospolity. Zawsze chciałam mieć niebieskie albo zielone oczy i po prostu z wielkim zachwytem i zazdrością patrzyłam na dziewczyny, które właśnie taki kolor miały. Każdy jeden chłopak, z którym byłam, mówił mi jako jedną z pierwszych rzeczy, że bardzo mu się podobają moje oczy. I ja dopiero dzięki temu zaczęłam lubić siebie i zaczęłam lubić te swoje oczy. Inni patrzą często na Was zupełnie inaczej, z miłością, z łagodnością. Ja bym chciała, żebyś Ty tę miłość i łagodność wprowadził w patrzeniu na siebie. Kiedy następnym razem spojrzysz rano czy wieczorem w lustro, powiedz sobie: Hej, pięknie wyglądasz. Hej, kocham Cię. Hej, masz ładne oczy. Fajna ta fryzura dzisiaj. Pogadaj ze sobą. Tak, wiem, że to wydaje się pewnie śmieszne, jeżeli tego nie praktykujesz, ale gwarantuję Ci, że mówienie do siebie tak, jakbyś mówił do najlepszej przyjaciółki czy przyjaciela, potrafi wiele zmienić. Pomyśl sobie, że tam w lustrze jest ta osoba, która jest dla Ciebie najważniejsza na świecie i którą Ty powinieneś kochać najbardziej na świecie. A jeżeli tego nie robisz, to właśnie patrzenie w lustro i mówienie do siebie z miłością będzie pierwszym krokiem do tego, żeby to zmienić. Jedną z rzeczy, o których chcę także powiedzieć, a która jest według mnie bardzo ważna, jest tworzenie granic między intelektem, duchowością a cielesnością. Jeżeli na przykład mamy tak, że jesteśmy bardzo rozwinięci intelektualnie, albo duchowo, albo jedno i drugie, i uważamy, że ta sfera jest bardziej godna, lepsza, zasługująca na uwagę, a sfera ciała jest B, no bo to przecież jest ciało, to jest tylko białko, poza tym, no to jest takie, wiecie, prymitywne. Prawda jest taka, że ciało jest nierozerwalnie złączone z duchem. I po to to ciało nam pokazuje i po to my jesteśmy ubrani w to ciało, żeby celebrować to wszystko, co ma nam do dania. Jeżeli stawiasz granicę między duchowością, intelektem, a ciałem, które jest po prostu nic nieznaczące, to zadaj sobie pytanie, dlaczego nasza dusza wciela się na ziemi? Dlaczego nie wcielamy się w światach duchowych, astralnych? Dlaczego nie jesteś aniołem bez ciała, tylko z pięknym duchem i pięknymi skrzydłami? Jesteśmy tutaj na ziemi właśnie w takiej, a nie w innej formie, dlatego że ciało jest ważne. Ciało przyspiesza wiele procesów. Jeżeli pracujesz z ciałem albo widzisz, jak ktoś pracuje z ciałem, to zauważysz doskonale, że czasami trudno jest nam mówić o jakichś traumach, trudno nam jest mówić o emocjach, ale nasze ciało nam je pokazuje. Jeżeli chodzisz na jogę, jeżeli chodzisz na warsztaty pracy z ciałem, to zauważysz, że czasami mały zabieg dotknięcia, mały zabieg przytulenia sprawia, że uwalnia się w nas coś, co długo było spychane do podświadomości. Ważne, żeby ciało w ten sposób kochać, traktować i żeby absolutnie nie rozdzielać umysłu, ducha i ciała. Zresztą ja uważam, że to jest właśnie ta piękna, święta trójca. Ostatnią taką rzeczą, na którą chcę Ci bardzo, bardzo zwrócić uwagę, jest to, że jeżeli nadal nie potrafisz pokochać swojego ciała, to sprawdź, czy nie przeszkadza Ci w tym taki cichy, lekko wkurzający i lekko krytyczny głosik w Twojej głowie. Ten, który mówi: jesteś gruba, masz brzydkie łydki, ona jest bardziej atrakcyjna od Ciebie, masz za mały biceps, Ten gość to dopiero wygląda męsko, a ty? Jeżeli słyszysz w swojej głowie w tej lub w innej formie taki głosik, to znaczy, że masz problemy z ego i że twoje ego przejmuje stery twojego życia. To da się zmienić, więc mam nadzieję, że tutaj mam dla Ciebie optymistyczną wiadomość. Jak to zrobić? Zachęcam Cię do zobaczenia mojego nagrania pod tytułem Ego. Jak wyciszyć głos w swojej głowie, który mówi Ci, że jesteś niewystarczający lub niewystarczająca. To jest naprawdę jedna z podstawowych rzeczy, od której się zaczyna pracując ze świadomością. Ego jest takim głosem, który czasem sprawia, że nasze życie jest znacznie trudniejsze niż powinno być. Ale ten głos wcale nie musi mówić Ci przykrych czy negatywnych komentarzy. Wręcz przeciwnie, jeżeli zaczniesz z nim pracować, może być Twoim najlepszym przyjacielem i motywatorem. Tym samym przechodzimy do metod, które mogą Ci pomóc w tym, żeby pokochać swoje ciało. Wspomniałam już o metodzie pracy z ego i odsyłam Cię do tego nagrania. Chcę Ci też zaproponować metodę pracy z wewnętrznym dzieckiem. Dlaczego mówię o tym w tak wielu nagraniach? Przede wszystkim dlatego, że to jest absolutnie podstawowe narzędzie w rozwoju osobistym i rozwoju świadomości. Praca z wewnętrznym dzieckiem sprawi, że staniesz się spokojniejszy, bardziej zrozumiesz, skąd biorą się wszystkie Twoje silne, negatywne i pozytywne emocje i uda Ci się doskonale połączyć ze swoim ciałem. Często jako dzieci nabieramy różnych nawyków, różnych zachowań, do których później do końca nie jesteśmy świadomi, a one niestety rządzą naszym życiem. Cofnięcie się do etapu, w którym nabyłaś lub nabyłeś te zachowania, sprawi, że zobaczysz, co tak naprawdę za nimi stoi, co jest ich przyczyną, a przede wszystkim uda Ci się je skutecznie odprogramować. Mówię z doświadczenia swojego oraz wielu innych bliskich mi osób, które właśnie metodę pracy z wewnętrznym dzieckiem stosują. Jeżeli tego jeszcze nie robiłaś, to spróbuj koniecznie. Jest to najpiękniejsze, co mogę Ci ofiarować. Jedną z rzeczy, którą chcę Ci gorąco polecić, a która też zmieniła ogromnie moje patrzenie na własne ciało, jest sport, aktywność, taka, która jest z tym ciałem związana. Mówię na przykład o tańcu, albo o jakiejś gimnastyce, albo o jodze, o czymś, co pozwoli Ci docenić, jak bardzo Twoje ciało jest pięknym narzędziem, jak bardzo jest elastyczne, jak bardzo potrafi wspaniale wyglądać. To są takie aktywności, które sprawią, że w końcu poznasz swoje ciało i zobaczysz, jak wiele możecie razem zrobić i jak pięknie możecie razem wyglądać. Pamiętasz, kiedy mówiłam o tych wyidealizowanych przykładach? No, takich, które oglądasz na okładkach magazynów czy na Instagramie. Chcę Cię zachęcić do czegoś zupełnie innego. Do tego, żebyś karmił, karmiła się pozytywnymi przykładami. Powiem Ci, że ja ze swojego doświadczenia wiem, że zdecydowanie lepiej na moją psychikę i na moje samopoczucie działają przykłady kobiet, mężczyzn, Takich, którzy po prostu pokazują swoje życie, którzy są szczęśliwi, którzy dzielą się tym, co robią, dzielą się swoimi pasjami, a niekoniecznie takich, którzy pozują po prostu w doskonałych strojach, doskonale naoliwieni, doskonale wyfotoshopowani. Stwierdziłam w pewnym momencie, że na moim koncie instagramowym mam już dość manekinów i ludzi, którzy wyglądają totalnie tak samo. Chcę prawdziwych ludzi z prawdziwymi pasjami i z prawdziwymi wartościami, które mają do przekazania. To nie znaczy, że jeżeli ktoś ma idealną sylwetkę, to nie warto go obserwować, czy na pewno nie ma nic do przekazania, ale zwracaj uwagę, czy wygląd zewnętrzny to jest jedyne, czym ktoś się dzieli, czy może obok tego pięknego zdjęcia jest też równie piękny opis i równie wartościowy. Zwróć uwagę na to, czym się otaczasz, co oglądasz i jakimi bodźcami doświadczasz swoje ciało. A gwarantuję Ci, że zdecydowanie łatwiej będzie Ci spojrzeć na siebie samego łaskawym okiem. Na koniec już chciałabym obalić pewne tabu. Mówię o psychoterapii. Jeżeli czujesz, że trudno Ci porozumieć się ze swoim ciałem, jeżeli czujesz, że masz problemy z jedzeniem lub z niejedzeniem, jeżeli czujesz, że nie wyglądasz tak, jakbyś chciał, chciała i do tego wszystkiego nie potrafisz spojrzeć na siebie pozytywnie, to może czas zastanowić się, czy nie warto poszukać pomocy u specjalisty. Hej, nie ma w tym nic złego, nie wstydź się tego. To jest piękne, że szukasz pomocy i piękne, że próbujesz budować zdrową relację z samym sobą. Nie bój się, że ktoś Cię osądzi. Jeżeli ktoś to zrobi, to znaczy, że nie ma na niego miejsca w swoim życiu. Ja uważam, że to jest coś, czego należy być dumnym. Jeżeli czujesz, że chciałabyś lub chciałbyś skorzystać z pomocy profesjonalisty, to koniecznie to zrób. Gwarantuję Ci, że to będzie jedna z najlepszych decyzji w Twoim życiu. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną w tym nagraniu. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi spojrzycie łagodniej na swoje cudowne ciała. I chciałabym, żebyście wiedzieli, że dla mnie to też była ogromna droga. Dla mnie to też były przeprawy. I dla mnie to też była długa nauka tego, jak patrzeć na siebie łaskawie, jak siebie lubić, jak siebie kochać, jak siebie doceniać. Dzielę się z Wami tym, czego sama doświadczyłam i tym, z czym sama miałam problem. Więc jeżeli macie dla mnie też jakieś rady od siebie, bo może Wy w tej drodze też zaszliście już daleko, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. A jeżeli potrzebujecie wsparcia, pomocy i macie problem ze swoim ciałem, to koniecznie piszcie tutaj. Mamy taką cudowną społeczność, że ja oraz inni oglądający ten film na pewno posłużymy Ci radą, pomocą i dobrym słowem. Do zobaczenia, kochani, w kolejnym vlogu.